Serdecznie zapraszamy na Dobry Weekend, który odbędzie się 3 i 4 czerwca.
3 czerwca, czyli w sobotę o godzinie 19 zapraszamy na bal parafialny. Nie zabraknie świetnej zabawy, salezjańskich tańców, ale także licytacji, na której będziemy oferować Państwu, naszym zaproszonym gościom, wspaniałe przedmioty, między innymi od znanych sportowców. Nie może Was zabraknąć!
Z kolei 4 czerwca w niedzielę odbędzie się festyn parafialno-rodzinno-salezjański, na który wszyscy jesteśmy zaproszeni. Jako że świętujemy Dzień Dziecka, a każdy z nas jest dzieckiem Bożym, każdy jest zaproszony.
Przez cały dzień podczas festynu będzie również kawiarenka, kiermasz książek, a także wiele atrakcji dla dzieci. Nie zabraknie również alpak.
Cały weekend odbędzie się w klimacie portugalskim, gdyż to właśnie tam, w sierpniu, papież spotka się z młodymi z całego świata w ramach Światowych Dni Młodzieży.
Zapraszamy!